Ej, ej ty, jeżeli tego nie robisz, to zasubskrybuj kanał koniecznie, żebyś nie mógł przegapić niczego, co się tutaj... Tu, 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 tu. No wiecie, co tutaj się pojawi. Także miłego oglądania.
Hemlow z bojowym nastawieniem do walki ustawiony, no, w każdym bądź razie w stronę wychodka. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jack Samurai, witam w kolejnym odcinku z Raymana trzy H D. W pełnej krasie jesteśmy w najbardziej śmierdzącej dziurze w całym uniwersum w tym momencie, czyli w bagnach mroku. A w rezultacie wylądowaliśmy na takim Podlasiu w rozdrożach marzeń, bo w sumie tak nazywa się cały świat Raymana. Tak, zgadza się. Na Podlasiu są latające wieloryby? Wieloryby? Wielbłądy? Co to kuźwa w ogóle jest? Ale w sumie zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, nie wiem, co autor w ogóle miał na myśli, ale mogę powiedzieć wam jedno. Odcinek robię na zapas. Praktycznie w tym samym dniu, w którym był ten trzeci, więc mogę wam jeszcze troszeczkę opowiadać. Teraz mamy do dyspozycji bardzo wyjątkową żółtą puszeczkę. Czy nie, nie, pomarańczowa to jest pocisk. Ale tu uwaga! Bo tak, jak sami możecie zobaczyć, możemy sobie po prostu tutaj opadać, czyli szybujemy, ale tutaj uwaga. Agent zero zero Uszaty. Helikopter, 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 helikopter. Czyli na ten moment Rayman teraz będzie mógł przez krótki czas latać. Podobno z tego co słyszałem, istnieją cheaty, w których Rayman może latać permanentnie, ale jak dla mnie to jest czysty scam i po prostu brak fanu z gry, no bo w sumie po jaką cholerę robić takiego moda, znaczy nie moda, tylko cheata, w którym po prostu możesz sobie cały poziom przelecieć. Nawet podczas speedrunowania jest pewna zasada. Po prostu przechodzisz ten poziom, nie używając po prostu żadnych cheatów. Chociaż przy Asterixie, Obelixie to trochę nie obowiązuje, bo w speedrunie chodzi po prostu o to, aby przejść grę jak najkrócej. A do tego są nawet niektóre wersje gry zupełnie inne. Na przykład w niektórych wersjach gry jest możliwość pomijania cutscenek. O! Froge! Froge, odwróć się! Froge! Halo! Pokaż nam się! Froge! Mmm, ale ma wydatną dupę.
Dobra, nie będziemy oglądać płazów, tylko mamy się rozejrzeć za tą pindą z garnkiem na łbie. O, ale mnie kurde ścięło. Dobra, mam wrażenie, że po prostu to nie program nie wyrabia, tylko po prostu sama gra. No ale dobra, na szczęście, tak jak mówiłem, pliki z Goga robią swoje, także pozdrawiam serdecznie tych, którzy zrobili tę piękną platformę, dzięki której niektórzy, a raczej wielu ludzi może zagrać w klasyczne gry. A w ogóle ja się zastanawiałem nad R X M dwa, czy w ogóle go mam kupić. sto pięćdziesiąt złotych w sumie piechotą nie chodzi, ale... Hmm, czy mi to akurat teraz jest potrzebne? Kurde, i nie słyszałem, co powiedzieć. Nie słyszałem w ogóle, co powiedział. A, jeszcze jedna taka sprawa. Kiedy uwalniamy Teensów, oni praktycznie też i zmieniają swój ubiór. Na ten moment mieliśmy takich, można powiedzieć, takich wioskowych Teensów. Tutaj w sumie wyglądają tak samo. Yy, dalej jak pojedziemy, będą takie aladuszki, małe kacpry. Później będą z koronami na głowie, znaczy nie z koronami na głowie, tylko w szatach takich szambelańskich, czy po prostu szlacheckich. Tak jak miałem na przykład Król Teensów w Raymanie dwa, jeżeli ktoś pamięta. Tutaj raczej nic nie znajdziemy, także idziemy tutaj do czarnej dupy, jak ja to nazywam. Bo w sumie to wygląda jak dupa. Uuu, fuj, co ty tam gotujesz?
Złoto kopi. Znowu ten zboczeniec!
Ciekawe z której strony?
Co jest? Boisz się dziewczynek?
Nie, a, nie, ale po prostu nie lubię starych próchn.
Się straci, jeśli jesteś mężczyzną.
A masz! Nie prowokuj mnie, kobieto. Na szczęście ją bardzo łatwo pokonać. Na ten moment musimy obijać ją w formie żaby, żeby ona nas też nie zamieniła w żabę. Sama ta mikstura jednak też jest niebezpieczna zarówno dla nas, jak i dla niej. Więc po prostu musimy używać pięści, aby ją zatruć własnym lekarstwem.
Jak ci się podoba?
O ty! A! Tak mogliście zobaczyć. Jesteśmy sami frogami. Znaczy się żabą.
Chodź, będzie wspaniale!
No bo po prostu mówię frogę, bo wiecie, frog to żaba. Uciekaj! O, proszę bardzo. I bardzo szybko ją po prostu dobijemy. Widzicie, jak nam idzie? O, nie w tę stronę, sorry, sorry, co, co cię tak gorączkujesz? Sama mnie oskarżałaś o gwałt. A zresztą...
Pieszczotę trzeba zasłużyć.
A zresztą powiedz mi, dlaczego ty mówisz...
Z bajki
Nie, spadaj ode mnie! Zresztą, dlaczego ty mówisz o tym? O gwałcie, skoro sama teraz się do mnie... O cholera, nie tak. Zresztą w ogóle to jest bez sensu. Ona mówi do mnie o gwałcie, a teraz ona sama mnie chce przytulić. Wbrew mojej woli. W sumie to też jest chyba gwałt, nie?
Kiedy ostatni raz widziałeś prawdziwą kobietę?
No na pewno ty się do nich nie zaliczasz.
Duchu!
W szczególności z tymi łuskami. A masz ty przerośnięta ropucho. Tak jest, uciekaj. Nic ci nie pomoże. Na policję też nawet jak pójdziesz, to ci nie uwierzą z takim krzywym ryjem. Dobra, gonimy ją, bo to po prostu jest śmieszne. Ej, naprawdę ładnie to wygląda. Okej, bardzo mi się podobają te zremasterowane deseczki. Tak jest, schowaj się i po prostu się już nie wynurzaj na powierzchnię. Nie chcę oglądać twojej mordy przez najbliższe odcinki. Ona poniekąd ona wróci, ale to i tak będziemy musieli troszeczkę na to poczekać. To gdzieś yy, dopiero na koniec poziomu z tych naszych bagien. Dobra, pozbieram na razie tutaj, co tutaj mamy. Jakie się mam da- dostać na tę półkę? A dobra, chyba wiem. Eee, o. O właśnie. Mm, a teraz ta hopsa. O, ona jednak czyta? Czy to po prostu jest dla ozdoby? Nie, żeby nie było. W moim przypadku wszystkie książki, znaczy no większość książek, które ja u siebie mam, przeczytałem. To są po prostu rzeczy, które mnie interesują. Kiedyś wam pokażę moją biblioteczkę i trochę poopowiadam. W sumie nawet czemu nie, to jest całkiem fajny pomysł na vloga.
Teraz zapędziwszy mnie w kozi róg, zapewne spróbujesz zadać mi gwałt, czyż nie?
Ble, nie!
Nie.
Ble, nie, fuj! O nie, absolutnie.
Raymanie? Raymanie! Raymanie!
Rayman! Wyciągnij mnie stąd!
Chętnie to zrobię. Nie chcę się dłużej oglądać. Idziemy stąd. Alicja po drugiej stronie lustra, ale to Rayman. Jeżeli ktoś oglądał i jest kumaty, no to będzie wiedział, o co chodzi. No dobra, wydostajmy się już po prostu z tego bajzlu. Oczywiście Globox jak zwykle jest gdzieś indziej na tym zadupiu, a my, jak to dobry kumpel, musimy go znaleźć. W ogóle same te bagna pamiętam, to był nawet całkiem fajny poziom, jednak taki dość dołujący. Strasznie ponury, okropny w tym momencie.
O, frogę! Uśmiechnij się. Wiecie co? Wpadam na pomysł. Hmm, zrobię tylko jedną rzecz. O! No właśnie, o to chodzi. Zrobimy sobie screenshota. W ogóle ciekawe, mogę go kopnąć? No chodź tu. No chodź tu. Nie buntuj się. Twoje przeznacz-, twoje przeznaczenie i tak jest skończyć na ga- w garnku, ewentualnie na patelni. Dobry jest. No dobra, idziemy więc dalej. Musimy niestety wydostać się na drugą stronę. Niestety ten pajac na szczudłach. A właśnie, to jest jego kolejny wariant. On tak samo strzela jak bombardier Mroklumów, tylko że na ten moment nie mamy jakiejkolwiek szansy go trafić. Jednak istnieje pewien sposób. Tu też trafimy na nowy rodzaj przeciwnika. Mianowicie nazwałem go kulopłot. Albo raczej no... Może nie kulopłot, no bardziej to przypomina, nie wiem. Znaczy on tam... Ej, w ogóle bez... A to on ma zbroję! Ja pierdzielę, ja naprawdę... Ja kiedyś myślałem, że on po prostu wygląda jak wielki garnek z dwoma kulami. A tu proszę, okazuje się jednak, że ma zbroję. I teraz to widać po prostu wyraźnie. Niestety tak go nie można zabić. I no, w sumie to tyle. Można go pokonać w sumie na dwa sposoby. Numer jeden, używając czerwonej puszki ze wzmocnionym atakiem naszej pięści. No i ten drugi sposób, czyli po prostu... Znaczy, nie, odwróciłem kolejność. Pierwszym sposobem jest wypchnięcie pajaca po prostu za planszę, a drugim sposobem, nie trzecim, drugim, jest po prostu użycie czerwonej pięści ze wzmocnionym atakiem. Wtedy on po prostu schodzi na strzała. A my najpierw się musimy pozbyć tych frajerów. O, jak to miło! <laughs> Teraz będziemy mogli użyć mocy i dostaniemy się na drugą stronę. Pamiętam, że tutaj jeszcze gdzieś jest jakiś sekrecik. Oczywiście ta klatka to jest główne przejście. A, wspom- a, czy ja wspominałem, że wir potrafi się też odbić? W sensie normalna pięść też się odbija, jednak wir ma na to, z tego co pamiętam, o wiele większe szanse. A, i przy okazji te piranie też można obić, także miejcie jeszcze sobie to na uwadze.
Eee, zaraz. O Jezu, zaraz, ja spierdzieliłem to. A najpierw go chciałem wypchnąć. No tak, ja bym o tobie zapomniał. Pa! Ty, no tak, zapomniałem. Przecież nie wydostałbym się, nie wydostałbym się stąd, gdybym nie miał po prostu mojego haka. Albo raczej czegoś, do czego mógłbym się przyczepić. Dosłownie. Mniejsza z tym. Dobra, lecimy teraz po prostu dalej. Chciałbym sobie jeszcze troszeczkę poopowiadać o tej grze. O! Wiem, o czym opowiem. Opowiem wam o moich pierwszych doświadczeniach z Raymanem. Wbrew pozorom, pierwszą częścią, w którą grałem, nie jest Rayman jeden, bo Rayman jeden był wypuszczony na PlayStation jeden. Jeśli dobrze pamiętam, a pamiętam raczej dobrze. I na GameCube'a też był, na P C teraz też wszedł. Na Google można kupić za praktycznie...
Lecę, to tak będę siedział.
No w sumie to ty tam bardziej wisiałeś niż siedziałeś. Ale daj mi to co chcę. O właśnie. Pamiętam, ja zawsze miałem problem z wydostaniem się stąd. Albo ja się po prostu przyczepiałem głową o sufit, albo stąd wypadałem. Jak dla mnie to nie było ok, ani jedna, ani druga opcja. No i wydostaliśmy się z tego kurwidołka, jak to się mówi. I to w stu procentach. Ja w zasadzie no, nie potrafiłem nigdy wszystkich poziomów na sto procent przejść. Ja praktycznie nie wiem, yy, co można byłoby zrobić, żeby przejść wszystko na stówę. Nie wiem, może istnieje jakiś youtuber czy gracz, który tego dokonał. No, ale w każdym bądź razie jest to możliwe. A, i przy okazji spotkamy tutaj takiego pewnego gościa, który nazywa się Razorf. Jest on łowcą głów, albo raczej no myśliwym, który po prostu poluje na rzadkie okazy. No i oczywiście, jak chcecie zgadnąć, my, jako że nie posiadamy stawów, no to będziemy bardzo rzadkim okazem dla niego. A, to są te pierdzielone... Znaczy nie skorupiaki. To są stwory, które przypominają po prostu procent. <laughs> Ja, na, ja naprawdę nie wiem, kto odpowiada za design tej postaci. W sumie to po prostu można sobie przeczytać. Ale w sumie nawet to jest zabawne. Taka komediowa, ala komediowa, trochę poważna sceneria do Raymana pasuje. Jest to bardzo charakterystyczna cecha tej gry. Oczywiście w drugiej części jest to przedstawione bardziej poważnie, jednak...
Szef, promocja.
Co? No i widzisz, trzeba było spać na służbie? Nie. Jak już powiedziałem, o kurde, ej, widzicie to? W sumie pokażę wam coś. No pokażcie się.
Widzicie te ciernie? Takie same tekstury były w Raymanie dwójce. One są praktycznie takie same. Nie zmieniły się nawet ani trochę. To jest bardzo fajny poziom. Jak w sumie to... Ej, tu ma twarz! Zaraz, tu ma twarz? Ja nie wiedziałem, że to miało twarz. Tyle tajemnic się przede mną otwierał na ten moment w tej wersji. Ej, ale bez kitu, ja nie... No co mnie bijesz? A no tak. Czekajcie, ja się chcę temu przyjrzeć. Pokaż się. On naprawdę ma twarz! Ja naprawdę nie wiedziałem tego. Ja pierdzielę, one naprawdę mają ry... Ała! Cholera, jeszcze pirania. A, zapomniałem wspomnieć, że mroklumy też mogą samych siebie ostrzeliwywać. Więc pociski mogą zra- to jest dobre, bo pociski mogą zranić zarówno mnie, jak i ich. Także to jest jeszcze na plus w tej grze, więc generalnie przy dużej masie przeciwników można wykorzystać ich ogień przeciwko nim samym. A ja chcę jeszcze trochę zdrówka. Padaj. Widzicie? Normalnie, tak jak pokazałem wam wcześniej. Nie damy po prostu rady walnąć ich na wprost. Ale trochę kombinowania i będziemy w domu. Nie będziemy wracać drogą. Tylko pindy wracają wytyczoną ścieżką. A my nie jesteśmy pindami. A w każdym razie nie ja w tej grze. <laughs> Więc tak, moim pierwszym doświadczeniem był Rayman dwa. W przeciwieństwie do trójki, klimat jest bardziej poważny. Jednak tutaj fabuła praktycznie jest taka sama, trzeba uratować świat. Jednakże w dwójce była jeszcze ta otoczka mistyczności, tajemnicy, tego eterycznego klimatu. To jest y, jedną z bardziej niepowtarzalnych rzeczy, które bądź co bądź może przebić się według mnie tylko Zelda, a Zelda na P C-tach nie występuje. Znaczy, po prawdzie ja w Zeldę nie grałem, ale wiele o tej grze słyszałem. I w zasadzie Zelda stała się teraz takim opus... Aha! Ten kretyn znowu się zbugował tak jak Globox na początku. Bo w sumie... A, bo dobra, bo nie widzieliście przy pierwszych nagraniach. Przy odcinku numer trzy. Globox po prostu mi lewitował tak jak tamten frajer, więc... <laughs> Tak jak mówię, to jest na pewno błąd przy teksturach. Nieładnie to tak od tyłu bijać się. Nieładnie to tak od tyłu bić, wiesz? Więc tak. Kiedy dotrzemy do końcówki bossa, to wtedy ukończymy sobie poziom. Sam według mnie te bagna, po pierwsze, nie były za proste. Ja pamiętam za pierwszym razem. Strasznie mi to sprawiało trudność. Ale to były jeszcze wtedy czasy, kiedy nie miałem monitora, który miałby tak potężną jasność, jak w ogóle teraz mam. Teraz przechodzenie tej gry jest dla mnie tak proste, jak ułożenie dziesięciu kawałków puzli. O, w ogóle to mogę jeszcze na tym chodzić. Właśnie, jak w ogóle to wygląda od spodu nadal? Ej, w sumie nie wygląda to źle. Leu! Dostał w mordę. Jak to się mówi? Albo inaczej. Leu! Jajca walą. Nie, nie, to też nie pasuje. Strasznie, kurde, to zawiłe. I straszne pierdoły gadam. No i proszę bardzo, kolejna klateczka. Dlaczego by nie? W ogóle, właśnie, ja muszę coś zobaczyć. Ja zebrałem wszystkie klatki. Zero klatek. No tak, tutaj wszystkie. Tu jeszcze nie zebrałem wszystkich, ale to się zrobi. Już zebraliśmy generalnie sześć, także tu oczywiście ciebie pchniemy, no bo czemu nie? Hehehe, jak mi przykro, stary. A masz! Nie no, myśleliście, że to będzie takie proste i się stąd wydostaniemy. Nie, nie, musimy jeszcze udać się au, do drugiej komnaty. Jak możecie zobaczyć, nie możemy tu wskoczyć, tu są piranie. To jest charakterystyczne do tego poziomu, ponieważ niebieska puszka znajduje się tu. W tej ala strzelnicy. O kurde, fajna muzyka się włączyła, taka ala country, tylko w tym momencie bardziej mi przypomina takich amerykańskich rednecków. Wiecie, czym są redneckowie? Powiem w sumie w skrócie. Redneck to jest taki, kurde, u nas odpowiednik Janusza Polaka. Taki Amery- taki najgorszy amerykański, kurwa, rasista. To jest yy, najgorsze, co może się przytrafić takiemu... Do czego on strzela? Do czego ten debil strzela? Co on do ptaków strzelał? Do piranii? No debil. A ty co? Zawsze miałem z tym frajerem problem. No matko. A, dobra, udało się. Ja zawsze z tym frajerem, który strzelał po prostu z zawingla, miałem problem. Widzicie, ile ja w ogóle zdrowia straciłem, a mimo tego, jak mówiłem, że jestem doświadczony.
Ta gra jednak nieraz mnie zaskoczy. Na przykład to, że te małe procki miało twarz. Dla mnie to było naprawdę dziwne. No i proszę bardzo, jesteśmy u bram Razorfa. Łowcy. A raczej nie, no, łowcy... Nie, no... No po prostu myśliwego. Nie damy się, nie damy się, wirem połamiem cię. I teraz powrotem będziesz spał z rybkami. W ogóle on fajnie ginął. Koleś dosłownie się topi. Kurde, ale szkoda, że nawet nie ma tej animacji, w której po prostu są pożarane przez piranie. O, proszę, jak sami widzicie, Razorf jednak nie jest sojusznikiem Mroklumów. Na całe szczęście. W sumie ja bym chciał zrobić taką małą panoramę. Kurde, jakbym tak zrobił to bez tego licznika, to by było naprawdę fajnie. Ale dobra, da się zrobić. Jeszcze zrobię tylko tak. O. I proszę bardzo, będzie panorama na miniaturę nową. Dobra, bez żartów. A teraz spieprzać mi stąd, ponieważ ja chcę wejść do gościa, który jest gospodarzem tego domu. Brawo me! Mam nadzieję, że się spodobało wam. A ja niestety będę się z wami żegnał. Także pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, dawaniu łapki w górę i zostawieniu komentarza. A za kolejne dwa dni, tak jak obiecałem, będzie nowy odcinek Raymana. Także widzimy się w kolejnych odcinkach, moi drodzy. Możecie też dawać mi temat do pogadanek podczas odcinków. To be- o, to będzie też dobra interakcja z wami. Tutaj pod tym, jeżeli... Mm, pamiętajcie, tylko minimum dwadzieścia łapek. Tak jak mówiłem poprzednio. Jeżeli się wam to uda, to Rayman dwa będzie po prostu nagrany u mnie i się stanie faktem. Także widzimy się w kolejnych odcinkach i dajcie w komentarzach tematy do dyskusji. A, Bartix, jeszcze jedno. Jeżeli tutaj będziesz i znowu mi napiszesz, kiedy Warlordsy, to ja ci po prostu chyba walnę w dziób. Ja ci mówiłem dlaczego, no ale no dobra, no. Jeszcze spróbuję popracować nad tym, nad tą grą. Także pamiętajcie, zostawcie łapkę. A ja będę się z wami żegnał. Widzimy się w kolejnym odcinku w walce z Razorfem. Bajo!